Assuming your brother's identity will certainly draw attention. Not all of it welcome.
You are right, Smoke. But assuming Bi-Han's identity is the best way to honor him.
Let us proceed then. Sub-Zero.
We should separate. Our fellow Lin Kuei will not be far behind once our absence is discovered.
If only they had been more forthcoming with the details of your brother's demise. We will find Shang Tsung. He will tell us all he knows.
If he killed Bi-Han, he will die. Be stealthful as the night.
And deadly as the dawn.
The Emperor was wise to send me here. The Lin Kuei do walk uninvited in his realm.
Wise though your emperor might be, he was foolish to send his housemaid to interfere with Lin Kuei business.
I am Kitana, Princess of Outworld, and I deal harshly with sharp-tongued intruders.
Round
Witajcie moi kochani, z tej strony Gerunownia. Dzisiaj kontynuujemy nasze granie w Mortal Kombat Complete Edition, rozdział siódmy, Smoke. Postać, którą mało gram, ale nauczyłem się fajnych kombosów, między innymi użycie chmury dymu i rzut w powietrzu, teleportacji, no i przy okazji wstrząsu, ale nie wiem, o co chodzi z wstrząsem. Tutaj niewidzialność i to na A to się bardziej rzadziej mi się przydaje. No i kombosy tutaj też, ale zaraz zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. O, nie chcę tego. Ale pierwsza krew należy do, do niej. O właśnie, coś takiego to jest naprawdę dobre. Tylko no musi wyjść. Przede wszystkim. Co? Już tak szybko X-Ray? To ja się tego nie, nie spodziewałem. Powiem wam szczerze, że tak szybko wyprowadzić X-Raya to to jest dla mnie szok. Chwila, jak, e, jak to było? Aha! Dół i prawo, dobra. No, to też jest bardzo fajne. Tylko że no właśnie, jak nie wyjdzie, to jest wtedy problem. Dobra. Tutaj porzucam ciebie. Ha! Dobra jest. O, jest. Wy... Ale wy, wychodzi, wychodzi póki co wszystko.
Round two. Fight!
O, to się... Jeszcze moment. Dobra. Musiałem coś ogarnąć z padem. Znowu coś nie tak. Dobra, i teraz... O, ale świetnie, wyprowadzała atak i świetnie wyprowadziłem też X-Ray. Bardzo się z tego cieszę. E, ogólnie tak seria to nawet się w miarę dobrze przyjmuje. Powiem wam, że ha, teraz się zablokowałem. I co teraz? No i wszystko jest gituwa.
Where there is smoke, there is fire. Sleep well, princess.
With a whole army toting these, no one in Outworld or Earthrealm could stand up to you.
Well done. You may tell your fellow Black Dragon that I am very interested in your merchandise.
Shang Tsung.
I'll take care of him. No charge. One dead Lin Kuei in a tick.
No to tutaj dosyć szybko przechodzimy do walki. Tym razem między... Między K... Łohoho. Aj, no trochę twardy z niego przeciwnik. Ej, kolego, kolego, spokojnie, poczekaj. Aha. Aj, chciałem coś użyć. O, no, ej, pozwól. No, to teraz ja to użyłem. To, to jest naprawdę jeden z lepszych kombosów, które sam wyprodukowałem, wam powiem. To, to jest moja... To jest mój oryginalny kombos. I polecam go naprawdę używać, tylko że musicie mieć farta, jeśli chodzi o to, że no, będziecie mogli na spokojnie wyprowadzić, bo jak widzicie, no i świetnie, trzeba wyprowadzić X-Raya idealnie, akurat ja wiem, że on się teleportuje, trzeba wyprowadzić X-Raya idealnie, kiedy... O, o, to też jest naprawdę świetny kombo, to jest świetne uderzenie, właśnie to.
O. O. Ale, ło! No i nie zdążył zrobić swojego X-raya, biedny Kano.
Stay down. I would have words with your associate. Tell me what you know of Sub-Zero's death. What?
Despite his failure at my tournament, I'll wager he was more powerful than you, Lin Kuei.
Assuming his form will not give you his skill, Shapeshifter.
Let us see if Smoke can freeze. Round one.
No to teraz... Aj, wiedziałem, że będzie... Mimo tego nie walczymy z Shang Tsungiem, co się bardzo cieszę. Ponieważ, no, Shang Tsung był trudniejszy, a tak to walczymy z Sub-Zero, już z nim wcześniej graliśmy, w sensie walczyliśmy z nim, tylko że... Tylko że ten Sub-Zero woli się przez cały czas bronić blokami, co mi się bardzo nie podoba. No i to... Aj, no wyprowadził swój atak, wyprowadził swój atak. Ja też, ja też teraz. No, powiem wam szczerze, że... Aha, no tak, no. <laughs> Ale śmiesznie zostałem zablokowany. No, coś ci nie pykło. Walczymy z dwoma przeciwnikami, z czego, jak dobrze wiecie, nie jestem znany z pokonywania dwóch przeciwników za pierwszym razem. Nie chcę... Chociaż niekiedy no by się przydało, bo ja ciągle tylko dbam o tego X-raya. No dobra, będę, będę musiał wyprowadzić wreszcie, a nie tylko ciągle takie walczyć o to, żeby... A, mam X-raya. To muszę go wykorzystać. Ale udało mi się go wykorzystać teraz, jak chciał niby, że zamrozić mnie w powietrzu. Tylko teraz trzeba zadbać o to, bym przeżył. Ha! Też ma takie śmieszne rzeczy. Ale ja mam ciekawsze. Ciągle, ciągle się nabieram na to, że... Przynajmniej, przynajmniej za... Dobra. No i on jest pokonany. No dajesz, no uderz. Muszę go teraz uderzyć. Oj, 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 to bardzo źle brzmi, że w tym momencie komputer mi się zawiesił. I wrócę do was no, po, po walce, po walce, bo nie ma sensu nagrywać tej walki drugi raz. Akurat to niespodzianka, to niespodzianka, więc widzimy się praktycznie za momencik.
Smoke wins.
Now answer me. What do you know of Sub-Zero? What?
Smoke. You have disobeyed the directive to remain at the Lin Kuei Temple.
Sektor?
You will return with us to begin your transformation.
You actually did it. You're a cyborg.
We are the Lin Kuei, more stealthful than the night, more deadly than the dawn.
No więc zatem udało mi się naprawić ten błąd i wierzcie mi lub nie, ale ta walka jednak nie była aż taka trudna, trzeba było tylko właśnie niekiedy, ale sektor, no, no właśnie, chciałem powiedzieć, że teraz ten sektor jest trochę, no i ta teleportacja, Jezus Maria, zapomniałem, że to jest sektor. Dobra, jest. Ja też mam taką niby teleportację. What? Ale dobra, musiałem wyprowadzić teraz X-Raya, ponieważ no niekiedy warto szybciej wyprowadzić, by mieć pewniejszą wygraną. Co? Dobra. Przynajmniej chwyciłem nie w tą stronę. Dobra. Ale udało mi się to jakoś zwyciężyć. Trochę na spokojnie, trochę nie na spokojnie. Chciałem wam powiedzieć kilka rzeczy, ponieważ wielu z was się mnie pyta, e, czemu ja postanowiłem tak masowo robić taki spam, bo jak wiecie dobrze, próbuję... Dobra, wyszło. Próbuję zrobić ten cały spam, w sensie spam. Po prostu robię taki spam niby, niby, że spam. No weźcie, no, no wreszcie się na, na to złapać. Że, że niby na to spam, ale wiecie. Robię, robię taki spam tymi odcinkami, bo po prostu mogę. Ktoś mnie, ktoś mi zabroni nagrywać tyle odcinków, to nie? No. I jedną teleportacją. Dziękuję, trzymajcie się i pa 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 pa.
I will never submit.
There is great energy nearby.
Um, Ray Dude?
They must not take him.
Thank you, Lord Raiden. I am called Smoke. Why are you here in Outworld?
To participate in a tournament to save Earthrealm. Join us, Smoke.
Forgive me, but if Sektor was searching for me, he is hunting Sub-Zero as well.
Sub-Zero? Call me crazy with a K, but didn't we see him die?
The Grandmaster intends to turn every Lin Kuei into a cyborg. My friend is in danger.
The tournament. I have a feeling your friend will be there.
Then let us go. Sub-Zero's soul depends on